Witam Cię serdecznie na porankach kreatorki. Zaczynamy nasze poranne ćwiczenia. Stań tak, aby nogi były na szerokość bioder. Wyciągnij czubek głowy wysoko do nieba. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową, napnij brzuch. Stój stabilnie na obu nogach. Zrób głęboki wdech nosem, unieś ramiona do góry i z wydechem opuszczamy ręce w dół. Wdech i wydech. Wdech nosem, wyciągnij ciało wysoko do góry i z wydechem opuszczamy ramiona. Pracuj mocno na nogach, ugnij kolana, kiedy wykonujesz wdech i wydech. Pamiętaj, że zawsze nasz ruch kończymy w pozycji dantien. Prawa dłoń, dwa palce poniżej pępka i na nią połóż lewą rękę. Zacznijmy naszą rozgrzewkę od pobudzenia prawego nadgarstka. Delikatnie ruszamy ręką, dołączamy cały bark i zmieniamy rękę, wykonujemy ten sam ruch drugą ręką. Poczuj, jak rozluźniają się mięśnie obu rąk. Dynamicznie obie ręce unieś delikatnie do góry i opuść do dołu. I jeszcze raz. Teraz ten sam ruch wykonaj stopą. Najpierw krążenia w prawą stronę stopą, w lewą stronę. I lekko strzepujemy tak, aby rozluźnić całe mięśnie nogi. Zmień nogę i wykonaj to samo ćwiczenie na drugą. Najpierw krążenia, kostka, a potem cała noga. Teraz robimy podskoki, dynamicznie całe ciało pobudzamy. Głęboki wdech nosem i klaszczemy wydech. Pobudź swoje ciało dynamicznie do pracy. Obudź energię głęboko w całym swoim ciele. Wdech i roznosimy energię po całym świecie. Cudownie. Teraz poklepujemy dłoń od zewnętrznej strony do wewnętrznej, całe ramię, od dołu od dłoni do barku. Najpierw jedna ręka, przejdź teraz do drugiej ręki. Od zewnętrznej strony do wewnętrznej. Dynamicznie, ale żeby nie sprawiało Ci to bólu. Cudownie. Teraz głowa. Najpierw twarz, do tyłu głowy, do odcinka szyjnego. Poklepujemy się delikatnie, pobudzając całą głowę do pracy.
W następnym ruchu rozluźniamy odcinek szyjny. Masuj szyję od barków do samej góry i jeszcze raz. Delikatnie staraj się odsuwać mięśnie od kręgosłupa. Teraz stań prosto. Lekko przechyl głowę raz na jedną stronę, a teraz na drugą, rozciągając odcinek szyjny. Na koniec głęboki wdech, spokojny i długi wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Okrężnymi ruchami każdy palec powoli rozluźniamy. Na koniec strzepujemy, pozbywając się starej, niepotrzebnej energii. Na nowo budzimy nasze ciało i napełniamy je nową energią. Każdy palec spokojnie, powoli okręć i rozluźnij. Teraz usiądź wygodnie i jedną stopę pięścią rozmasowujemy od pięty w kierunku palcy. Każdy palec, tak samo jak w przypadku dłoni, okrężnymi ruchami obracamy i strzepujemy. Na samym końcu pozbywając się niepotrzebnej energii, aby zrobić miejsce na nowe. Delikatnie każdy palec. Kiedy wykonasz ten ruch, powoli wstajemy przez okrągłe plecy. Ściągamy łopatki, otwieramy klatkę piersiową i na samym końcu dopiero głowa. A teraz pobudźmy nasze chi. Stań na szerokość bioder, przenieś ręce do klatki piersiowej i w przód. Z wydechem mocno przenieś ręce w przód. Wydech. I wracamy do naszego punktu. Dantien. Wyciągnij prawą rękę przed siebie, lewą do tyłu i dużym zamachem z nad głowy przenieś energię, która kumuluje się na ręku z tyłu, do przodu. Uginaj kolana, pracuj miękko na obu nogach.
Dołącz do tego mocną rotację klatki piersiowej, tak aby mocno pobudzić kręgosłup do pracy. Wdech, kiedy się odwracasz, wydech, kiedy łączysz dłonie. Wdech dużym kołem i wydech. Powrót do początkowego naszego punktu. A teraz nabierz dużo powietrza, przenieś przez całe ciało, otwórz do nieba i opuść ręce w dół. Odwróć dłonie, kiedy patrzysz w niebo i wydech. Wdech wysoko do góry i z wydechem dużym kołem ramiona wracają do podstawy. Wdech, przenieś całą energię wysoko do czubka głowy i uwolnij ją od siebie. Pobudź, przenieś do góry i z wydechem puść dobrze. W kolejnym ćwiczeniu przechodzimy prawą stopą delikatnie do przodu. Otwieramy klatkę piersiową, łączymy dłonie z przodu, przenosimy ciężar ciała do przodu, zamykamy ręce, otwieramy klatkę piersiową i przenosimy ciężar ciała na nogę znajdującą się z tyłu. Poczuj energię, która w tym momencie krąży między Twoimi dłońmi. Zamykasz ją i otwierasz. Zamykasz, otwierasz. Przypilnuj, aby Twoje plecy były proste, czubek głowy wyciągnięty wysoko do góry. Wdech łączymy z wydechem, wracamy do pozycji wyjściowej. To samo ćwiczenie wykonaj na drugą nogę. Wdech, otwarcie klatki piersiowej, wydech. I jeszcze raz wdech, wydech. Stawy biodrowe, kolanowe mocno pracują, barki, klatka piersiowa otwiera się i łączymy dłonie. Otwórz klatkę piersiową, przenieś ciężar ciała w przód i do tyłu. Wdech i wydech. Stop. W kolejnym ćwiczeniu znowu przenieś nogę do przodu, prawa noga lekko z przodu. Przenieś ciężar ciała na nogę z tyłu. Otwórz się wysoko do nieba, potem w dół, blisko ciała i do góry.
Opuść ręce w dół, zaczerpnij energię z ziemi, przenieś ją do dantien przez całe swoje ciało, aż wysoko do kosmosu, otwierając się. Wdech, zejdź w dół, przenieś energię z ziemi do kosmosu, wydech. I jeszcze wdech i wydech. Pracuj lekko na nogach. Będąc w dole, ugnij nogę, która znajduje się z tyłu, tak aby znaleźć wygodny podpór dla całego ciała. Jeszcze wdech, otwórz klatkę piersiową, wydech. Pamiętaj, aby te ćwiczenia wykonywać na obie strony. Więc przenieś teraz drugą nogę do przodu, otwórz się szeroko do nieba, zaczerpnij energię z ziemi, przenieś ją przez całe swoje ciało, napełnij się ją i otwórz do kosmosu. Wdech, napełnij się energią i otwórz do kosmosu. Pobudź całe ciało do ruchu. Czubek głowy wyciągnij wysoko do sufitu i pracuj mocno na nogach. W każdym ruchu zaangażuj się na sto procent, aby jak najwięcej energii przepłynęło przez Twoje ciało. Skumuluj energię w dantien i przejdź do kolejnego ćwiczenia. Poczuj energię z ziemi. Unieś dłonie nad ziemią i przenoś je do wysokości klatki piersiowej i do wysokości spojenia łonowego. Wdech do góry, z wydechem ręce opadają w dół. Góra, wdech. Poczuj na dłoniach tą energię, jak zbiera się jej coraz więcej. Łączysz się z ziemią, łączysz się ze źródłem energii ziemi. Wdech, unieś ręce do góry. Wydech, ręce opadają. I jeszcze. Wyciągnij ręce w przód. Skumulujemy energię w sobie. Prawa noga, kąt czterdzieści pięć stopni do boku. Prawa ręka wyciągnięta do przodu, lewa nad głową. Zbierz energię w dłoni, którą masz przed sobą i przez czubek głowy pozwól jej wpłynąć do siebie.
Pracuj na obu nogach. Przenoś ciężar z prawej nogi na lewą nogę i zmień pozycję. Z wydechem odwracamy się. Powrót do naszej pozycji wyjściowej. Wracamy do kąta czterdziestu pięciu stopni naszą nogą. Prawa ręka w górze, lewa troszeczkę niżej i pracą nóg, pracą klatki piersiowej przenosimy ramiona na drugą stronę, zmieniając ich ułożenie. Raz prawa dłoń jest wyżej, raz lewa dłoń jest wyżej. Cały czas obserwuj energię, która przepływa między Twoimi dłońmi. Poczuj ją, kiedy dłonie są na tej samej wysokości. Rotuj się mocno w klatce piersiowej, tak aby nasze ciało stało się sprężyste. Zatrzymaj ruch i skup energię w dantien. Kolejny ruch to pozycja, gdzie nogi są troszkę szerzej niż Twoje biodra, stopy na zewnątrz. Wykonaj głęboki wdech, unieś ramiona do góry i z wydechem opuść łagodnie do dołu. Jak pamiętasz, to moja ulubiona pozycja. Unieś ramiona wysoko. Poczuj się jak ptak. Poczuj, że lecisz, fruniesz. Rozluźnij ramiona, rozluźnij kolana, ugnij je i stań na prostych nogach. I jeszcze wdech i wydech. Wdech, wydech. Dantien. Kiedy będziesz gotowa, wróć do pozycji wyjściowej, nogi ustaw na szerokość bioder. Dłonie blisko klatki piersiowej. A teraz dynamicznie przenieś prawą rękę w przód, tak jakbyś uderzała pięścią w niewidoczną energię. Pobudź sobie wojowniczkę. Uruchom wszystkie zapasy energii. Tak jest.
Powrót do naszego punktu Dantien. W kolejnym ruchu będziemy pracować nad naszą stabilizacją i koordynacją ruchową. Przenosimy ciężar ciała mocno do przodu i cofamy się w tył. Dłonie ułóż tak, aby znajdowały się na wysokości klatki piersiowej. Tak, aby punkty łączyły się ze sobą z dłoni i z klatki piersiowej. Przenoś ciężar ciała do przodu na nogę, która jest z przodu i cofając się przenieś ciężar ciała na nogę z tyłu. Pracuj oddechem. Przód wdech, z wydechem do tyłu. To ćwiczenie wykonaj na obie nogi. Teraz przenieś drugą nogę do przodu, przenieś ramiona w przód i całe ciało w tył. Poczuj, jak energię wypychasz w przód i pobierasz dla siebie. Wypychasz w przód i pobierasz. Stój stabilnie na obu nogach. Pamiętaj, aby plecy były Twoje cały czas prosto. Patrz przed siebie i kontroluj każdy ruch. I wydech. Wróć do pozycji wyjściowej. Nogi szerzej, tak aby stopy wychodziły poza linię Twoich barków. Przenieś lewą rękę w stronę prawej, prawą rękę unieś wysoko. Odwróć kulę energetyczną, którą właśnie utworzyłeś w dłoni i odwróć się w drugą stronę. Przenieś ciężar ciała na drugą nogę, cały czas patrząc przed siebie na dłoń. Przenieś ciężar ciała na drugą stronę. Cały czas wzrok obserwuje dłoń z góry, która znajduje się na wysokości Twojego wzroku. Wykonuj to ćwiczenie powoli i spokojnie. Poczuj, jak energia przepływa przez Twoje dłonie. Przenoś kulę energii z jednej strony na drugą. Pracuj na nogach, tak aby uelastycznić stawy. Powrót do pozycji wyjściowej.
Przenieś prawą nogę do przodu, kąt czterdziestu pięciu stopni. Obie dłonie przenieś przed siebie, utwórz kulę energetyczną, przenieś ciężar ciała w przód, kula się zwiększa, przy ciele zmniejsza. Otwórz delikatnie dłonie, poczuj, jak coraz więcej energii kumuluje się między Twoimi dłońmi. I zbliż je do siebie, kiedy dłonie wędrują blisko klatki piersiowej. Wdech, wyciągnij ciało, wydech blisko siebie. Wdech i wydech. Cały czas pamiętaj o pracy na nogach. Kulę energii pozostaw dantien i wykonaj ten sam ruch na drugą stronę. Lewa noga do przodu, utwórz kulę energii w dłoniach między sobą i wykonaj kulisty ruch przód i tył. Przód, tył. Przenoś ciężar ciała dynamicznie do przodu i do tyłu. Pracuj lekko na nogach, prostując kolana i uginając nogę z tyłu. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Powrót do pozycji wyjściowej. Kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywały, ma usprawnić Twoją koordynację ruchową. Wyobraź sobie niewidzialną nić między Twoją dłonią i kolanem i unoś jednocześnie dłoń i kolano z tej samej strony. Wydech, opuszczamy nogę, wdech, unosimy nogę. Teraz spróbuj wykonać to samo ćwiczenie, unosząc prawą rękę i lewą nogę oraz lewą rękę i prawą nogę. Spróbuj stać stabilnie na jednej nodze. Pamiętaj o prostych plecach, o czubku głowy wyciągniętym wysoko do nieba. Prosta pozycja pomoże Ci łatwiej utrzymać równowagę.
Oddychaj równomiernie i zatrzymaj się w pozycji wyjściowej. Wykonaj teraz głęboki wdech. Zastanów się nad swoją dzisiejszą intencją. Zbierz energię z kosmosu. Powoli intencją przejdź ramionami do klatki piersiowej. Złącz dłonie ze sobą. Ułóż dłonie w kwiat lotosu. Bądź cały czas ze swoją intencją. Przenieś ręce w przód i puść ją. Na koniec złącz dłonie i dziękuję Ci bardzo.